Każda kobieta w pewnym wieku wchodzi w etap przekwitania. Wtedy to wygasa czynność jajników i dochodzi do zmian w gospodarce hormonalnej kobiety, które rzutują na wiele obszarów jej zdrowia i samopoczucia. Kobieta wchodzi w okres, który powszechnie nazywa się menopauzą, ale to określenie używane jest błędnie. Czym tak naprawdę jest menopauza? Co to jest menarche i czy mężczyźni też mają menopauzę? Podpowiem tylko, że panowie w tym aspekcie wcale nie mają dużo lepiej. Menopauzą wcale nie nazywamy okresu przekwitania kobiety, tak jak powszechnie się uważa. Nazwa menopauza wzięła się od greckich słów meno, czyli miesiąc, i pausis, czyli zatrzymanie się. Oczywiście chodzi o zatrzymanie się comiesięcznego krwawienia, czyli zanik tak zwanego okresu. Menopauza według definicji Światowej Organizacji Zdrowia to ostatnie krwawienie miesiączkowe, po którym w okresie 12 miesięcy, czyli roku, nie występuje żadne krwawienie z jamy macicy i jednocześnie nie stwierdza się patologicznych przyczyn tego stanu. Czas przejściowy między okresem prokreacji a starością nazywamy właśnie okresem okołomenopauzalnym. Technicznie, a właściwie klinicznie rzecz biorąc, okres ten dzielimy na premenopauzę, czyli okres na kilka lat przed wystąpieniem ostatniej w życiu miesiączki, menopauzę, czyli okres wystąpienia ostatniej miesiączki w życiu kobiety i okres postmenopauzalny, czyli kilkuletni okres, w którym stopniowo podwzgórze i przysadka adaptują się do niskiego stężenia estrogenów. Menopauza zazwyczaj występuje u kobiet w wieku pomiędzy 45 a 55 lat. Oznaką tego, że zbliża się menopauza, jest moment, kiedy miesiączki stają się nieregularne. Starzenie się jajników jest procesem stopniowym, który rozpoczyna się w wieku około 35 lat, a kulminację osiąga w okresie menopauzy, czyli właśnie w wieku około 51 lat. O zmniejszaniu się funkcji jajników świadczy postępujące zmniejszanie płodności i wzrost spontanicznych poronień, a także nieprawidłowości związanych z miesiączkowaniem w drugiej połowie czwartej dekady życia, no i kolejnych latach. Tak zwana faza reprodukcyjnego starzenia się jest również nazywana klimakterium i może trwać około 4 lat, prowadząc do menopauzy. Możemy wyróżnić kilka czynników, które mogą przyspieszać wystąpienie menopauzy. Znaczenie ma tu oczywiście genetyka, ale też palenie papierosów, nadużywanie alkoholu, wystąpienie dość wcześnie pierwszej miesiączki, którą właśnie nazywamy menarche. Dość wcześnie, czyli jakoś przed 11 rokiem życia. Co jeszcze? Bezdzietność, samotność, niski standard życia, niższe wykształcenie, stres i wysoka aktywność zawodowa. W niektórych przypadkach kobieta może doświadczyć menopauzy nieco wcześniej, na przykład wtedy, Gdy przejdzie operację usunięcia obu jajników. Wtedy kobiety doświadczają nagłego początku menopauzy. Konsekwencją starzenia się jajników jest przede wszystkim zatrzymanie jajnikowej syntezy estrogenu oraz progesteronu. Po ostatnim cyklu miesiączkowym poziomy estrogenu znacznie spadają i często znajdują się nawet poniżej granic wykrywalności. W konsekwencji tych zmian w organizmie dochodzi do licznych zmian, w tym zmian dotyczących regulacji układu nerwowego, zmian w sferze emocjonalnej, a także regeneracji i utrzymania prawidłowej struktury tkanek nabłonkowej, łącznej, mięśniowej czy kostnej. Dlatego też wpływa to na homeostazę kolagenu w skórze, kościach i więzadłach. Jak pewnie wiesz też, menopauza jest jednym z czynników ryzyka osteoporozy. W konsekwencji niedoboru estrogenów dochodzi do zmniejszenia plastyczności i transmisji neuronów, co może powodować objawy ze strony psychiki, czyli takie objawy, które zawsze kojarzymy z menopauzą. Drażliwość, nastroje depresyjne, chwiejność emocjonalna, bezsenność, słaba koncentracja i pogorszona pamięć. Jeżeli chodzi o objawy metaboliczne, to możemy się tu spodziewać zwiększonego poziomu cholesterolu oraz podwyższonej frakcji LDL, a także podniesionego poziomu trójglicerydów i obniżonej frakcji HDL. To, o czym powinna pamiętać każda kobieta w okresie przekwitania, to fakt, że zwiększa się u niej insulinooporność tkankowa, co może zwiększać ryzyko wystąpienia otyłości typu brzusznego, jeśli oczywiście kobieta w porę nie wprowadzi prawidłowej diety czy aktywności fizycznej. Wracając do objawów, kobieta doświadczać może również zmian zanikowych w obrębie układu moczowo-płciowego, takich jak zanikowe zapalenie pochwy, zanik endometrium czy atrofia mięśniówki. Pojawić się może również częstomocz oraz wysiłkowe nietrzymanie moczu. Jeżeli chodzi o sutki, bo przypomnę, że sutkiem określamy całą pierś, a nie tylko brodawkę. No więc, jeśli chodzi o gruczoł sutkowy, to również dochodzi tam do licznych zmian, w tym do zmian kształtu piersi, czyli właśnie sutków. Generalnie im wcześniej u kobiety wystąpi menopauza, tym poważniejszych zaburzeń poznawczych może doświadczyć, a także ma większe ryzyko wystąpienia zaburzeń sercowo-naczyniowych. Estrogen bowiem pobudza syntezę tlenku azotu i poprawia metabolizm lipoprotein, które są fundamentalnymi mechanizmami zmniejszającymi ryzyko miażdżycy i chorób układu krążenia. No dobrze, wiemy, że menopauza jest momentem, który przydarzy się, co prawda wcześniej czy później, ale każdej kobiecie. Pytanie więc, czy możemy coś z tym zrobić, aby minimalizować jej objawy oraz konsekwencje zdrowotne. Wiemy już, że menopauzę mogą przyspieszać takie czynniki jak palenie papierosów czy nadużywanie alkoholu. Dlatego też to kolejny powód, aby nie nadużywać tych toksyn. No i stres. Stres też może przyspieszyć wystąpienie menopauzy, a pewnie kojarzysz, że często to właśnie osoba zestresowana nadużywa wymienionych wcześniej używek. No i mamy taki komplet już czynników ryzyka gotowy. Wspomniałam też wcześniej, że szybkie tempo życia zawodowego działa niekorzystnie, dlatego tak zwany work-life balance i w tym przypadku ma ogromne znaczenie.
Jak sobie radzić ze stresem, mówiłam w tym filmie. A jeśli chodzi o objawy, czyli ten moment przejściowy okołomenopauzalny, w którym kobieta doświadcza różnych nieprzyjemnych dolegliwości, to tutaj często wskazuje się na produkty sojowe i suplementy z izoflawonami sojowymi. Zaliczamy je do fitoestrogenów. Są to związki pochodzenia roślinnego, które wykazują powinowactwo do receptorów estrogenowych. Główne grupy fitoestrogenów to izoflawony, kumestany i lignany. A dobrze znasz produkty zawierające lignany, bo są to m.in. nasiona lnu. Idąc dalej, wiele ziół wykazuje działanie potencjalnie zmniejszające objawy menopauzy. Zaliczamy tu m.in. kozieradkę, żeńszeń, arcydzięgiel chiński, lukrecję, dziurawiec, szałwię, melisę czy miłorząb japoński. Lukrecja na przykład może zmniejszać częstość i nasilenie uderzeń gorąca. Podobne działanie przypisuje się naparom z liści porzeczki, szałwi czy żeńszenia. No i czerwona koniczyna wydaje się być ciekawą rośliną w kontekście menopauzy, ponieważ może wpływać na poprawę jakości włosów, stan skóry czy też zmniejszać stopień nasilenia uderzeń gorąca ponownie. W jednym z badań autorzy uważają, że leczenie objawów menopauzy wiąże się z dużym efektem placebo. W ich badaniu prawie wszystkie kobiety, które stosowały alternatywne metody leczenia objawów menopauzy, wierzyły w korzyści metody, którą wybrały. Przekonanie to może odzwierciedlać faktyczną skuteczność tych metod. Naukowcy sugerują, że potrzebne są tu randomizowane, zaślepione badania w celu oceny skuteczności alternatywnych terapii. Kolejną ważną kwestią są skutki. Kobieta już jest w okresie postmenopauzalnym, jej gospodarka hormonalna jest zmieniona i należy zrobić wszystko, żeby organizm jak najmniej w tej sytuacji został poszkodowany. Biorąc pod uwagę konsekwencje, które mogą wystąpić w organizmie w wyniku zaburzeń gospodarki hormonalnej, należy starać się maksymalnie je zminimalizować. A zdecydowanie jednym z elementów znacząco zmniejszających ryzyko zarówno osteoporozy, otyłości, jak i zaburzeń ze strony układu krążenia jest aktywność fizyczna. Codzienne spacery zabezpieczają m.in. przed nadmierną utratą masy kostnej, rozwojem zakrzepicy w kończynach dolnych, a także regulują gospodarkę węglowodanową i lipidową w organizmie. Poza tym ekspozycja na promienie słoneczne wzmaga produkcję witaminy D. A w ogóle w celu prewencji osteoporozy poza aktywnością fizyczną bardzo ważne jest dostarczenie do organizmu odpowiedniej ilości wapnia, witaminy D i magnezu. Ponieważ u osób starszych wchłanianie składników mineralnych z diety jest osłabione, warto rozważyć suplementację. Jak zwykle propozycje preparatów dobrej jakości podaję w opisie do tego filmu. Pamiętaj jednak, że dawkowanie suplementacji powinno być zawsze skonsultowane ze specjalistą. Z racji wspomnianej wcześniej zwiększonej insulinooporności u kobiet w okresie około- i postmenopauzalnym, niezwykle ważna będzie dieta, oparta na niskim ładunku glikemicznym, eliminująca nadmiar cukrów prostych, produktów przetworzonych i tłuszczów trans. Dieta powinna być złożona z produktów prostych i nieprzetworzonych. Na koniec pozostaje pytanie, czy tylko kobiety doświadczają tego wyraźnego przełomu hormonalnego w wieku dojrzałym?
Otóż nic bardziej mylnego. O ile menopauza to termin dość popularny w naszym społeczeństwie, o tyle niewiele mówi się o andropauzie, a to nic innego jak męska wersja okresu okołomenopauzalnego. Męska, bo oczywiście dotyczyć będzie nieco innych objawów i nieco innych hormonów. Na czym polega andropauza i jakie działania warto wdrożyć, aby zminimalizować jej objawy? Dowiesz się w jednym z kolejnych odcinków Wiedzy na życie. A jeśli znasz kogoś, komu dzisiejszy odcinek może się przydać, koniecznie mu podeślij. No i pamiętaj o subskrypcji. Na dziś to już tyle. Do usłyszenia za tydzień w kolejnym odcinku z serii Wiedza na życie.